Luz de Maria de Bonilla, Argentyna. Orędzie świętego Michała Archanioła wraz z komentarzem Luz de Maryi po orędziu. Umiłowany ludu Boży, osłaniam was z Bożego rozkazu wraz z moimi legionami niebieskimi, które wszystkie znajdują się na ziemi. Każdy człowiek sprawia naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi radość albo ból. Każdy człowiek jest wezwany do tego, by miał tego świadomość. Przeanalizujcie swoje postępowanie. Zapytajcie siebie, czy sprawia ono radość czy ból naszemu Królowi i Panu Jezusowi Chrystusowi. Ta wojna jest duchowa. Efezjan sześć, dwanaście. Nie jest na pół... Nie jest na próżno. Toczy się o duszę, jako że demon wciąż je kusi, by upadały i w ten sposób stawały się przyczyną bólu dla naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Dobrze wiecie, że jako część ludzkości jesteście poważnie zagrożeni byciem uczestnikami trzeciej wojny światowej i musicie mieć tego świadomość po to, żebyście zmienili język, jakim się posługujecie, wyrażenia i gesty, wyrażenia i gesty ku osobistej relacji z Przenajświętszą Trójcą, z naszą Królową i Matką, z waszymi towarzyszami drogi, waszymi aniołami stróżami i z waszymi braćmi. Wszystko to przechyla szalę wagi na korzyść dobra lub przeciwko niemu, ludu naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa. Jest to czas, w którym wojna przechodzi ze słów do czynów i cierpienie ludzkości zaczyna się z wielką gwałtownością. Ziemia mocno się trzęsie. Jądro ziemi jest przeciągane przez Jądro ziemi jest przyciągane przez gwiazdę Słońce, które uderza w ją swoimi rozbłyskami słonecznymi. Ze środka ziemi wychodzi na zewnątrz poprzez wulkany to, co ziemia zawiera w swoim wnętrzu, i wielkie wulkany nieoczekiwanie wybuchają. Dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa.
Iluż niewinnych gotuje się na śmierć na wojnie, zmuszonych do tego przez tych, którzy im przewodzą. Iluż ludzi przejdzie od posiadania własności materialnej do bycia nomadami, przechodząc z kraju do kraju, byleby nie paść ofiarą wojny. Ileż opuszcza swoje kraje, by nie być aktywnymi członkami wojska. To szaleństwo człowieka wraz z ambicją władzy jest tym, co doprowadza człowieka do natychmiastowego działania. Słyszę w niebie: biada, biada, biada temu, który jako pierwszy podnosi rękę, by dać rozkaz i by użyto energii broni atomowej. Lepiej by było dla tego człowieka, żeby się nie był narodził. Ujrzycie na niebie płonące ciało niebieskie, które będzie się zbliżać do ziemi. Stawiajcie opór, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, stawiajcie opór. Idźcie dalej, uważni, nie tracąc nadziei. Król nieba i ziemi daje wam ochronę swoją i swej Najświętszej Matki wraz z chórami anielskimi. Idźcie naprzód, nie wycofując się. Nadzieja i wiara w Słowo Boże nie pozwalają wam się zachwiać. Bez lęku, bez pośpiechu. Idźcie naprzód z mocną wiarą w moc Przenajświętszej Trójcy. Bądźcie ludźmi w pełni stojącymi po stronie dobra. Jako przywódca wojsk niebieskich błogosławię tych, którzy biorą to wezwanie na poważnie. Obiecuję wam, że jeden z moich aniołów będzie wciąż przy was w kluczowych momentach. Błogosławię was moim mieczem, aby ludzka wola nie doprowadziła was do upadku w zło. Błogosławię was, dzieci naszego Króla i Pana Jezusa Chrystusa, święty Michał Archanioł. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Witaj, Najczystsza Maryjo, bez grzechu poczęta. Komentarz Luz de Maryi. Bracia, Przyjmujemy z wdzięcznością słowa naszego umiłowanego świętego Michała Archanioła, który pokazał mi, że nasza Najświętsza Matka przyodziała się w strój żałobny. Lecz powiedział mi, że ten kolor stroju naszej Najświętszej Matki nie jest spowodowany tylko aktami wojennymi, lecz brakiem wiary ludu Bożego, dzięki której miałby zachować spokój. Święty Michał Archanioł ze swoim mieczem wzniesionym ku górze daje nam siłę, który to miecz symbolizuje, jak wiadomo, siłę dobra i tę największą, moc Boga nad szatanem. Bracia, nie słabnijmy, lecz idźmy dalej w jednej maszerującej kolumnie wojska, po, śla- po śladach naszego Pana Jezusa Chrystusa. Po śladach naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pamiętajmy, bracia, jeśli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? Rzymian osiem, trzydzieści jeden. Amen. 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 Drogi bracie, droga siostro, jeśli się boisz, to przystąp do spowiedzi generalnej z całego swojego życia. Zawierz siebie i całą swoją rodzinę miłosierdziu Boga, najlepiej za wstawiennictwem Maryi i świętego Józefa. Przyjmuj jak najczęściej komunię świętą i jak najczęściej, oczywiście wszystko w granicach indywidualnych możliwości, adoruj Jezusa w Jego świętym, powierzając Mu wszystkie troski i problemy. Amen.